Do lepszego jutra, dosięgam gwiazd i każda z nich to mój prywatny znak. W drodze do lepszego jutra,
Omijam syf i mam to coś,
czego nie kupisz za hajs. W drodze do lepszego jutra, jutra, jutra.
Pierwszy październik 5,
Wtedy wyruszyłem w drogę po 27
latach chodzę na kolejny stopień stąd. Nie ma odwrotu,
Jestem w drogi połowie i sam nie wiem, gdzie jest koniec.
Dzisiaj walczę o jutro,
Wczoraj walczyłem o dzisiaj, to nie walka o gadżety czy kolejnego tysia, to pusty dodatek w drodze do lepszego życia.
Jak mam wybór, to nie szukam
drogi najłatwiejszych wyjścia.
Mógłbym robić to, co wszyscy Świadomie idę tam,
i żyć tak jak każdy. gdzie dochodzą tylko wybrańcy. Droga do prawdy, wyjście poza standardy. Celem jest życie wieczne, a nie kraina umarłych.
Ściągam na siebie gwiazdy, Niesie jasność umysłu,
jedyne światło pośród loku. przebija ściany z betonu.
Wtedy wszystkich zarazi Bo dzisiaj ludzie są głupsi
i może niektórym pomóc. od swojego telefonu. Tej w drodze do lepszego jutra dosięgam gwiazd i każda z nich to mój prywatny znak. W drodze do lepszego jutra omijam syf i mam to coś, czego nie kupisz za hajs. W drodze do lepszego jutra dosięgam gwiazd i każda z nich to mój prywatny znak. W drodze do lepszego jutra omijam syf i mam to coś, czego nie kupisz za hajs. W drodze do lepszego jutra, jutra. Podstawowe pytanie, po co to robić i dla kogo? I sam odpowiedź na nie, poszerza twoją świadomość. Wielu myśli podobnie, mamy bez słów porozumienie. Robię to dla nich, dla siebie, żyjemy we wspólnym niebie. Gdzie dzisiaj jestem? Ile zostało do celu? Czy odnajdę spokój ducha po jego osiągnięciu? Kim tam podążać, a których zostawić na wejściu? Zawsze przyda się wsparcie, gdy stracę poczucie sensu. To jest moja ofensywa, toczę wewnętrzną wojnę. W drodze do lepszego jutra mam prywatne siły zbrojne. Wiem, jak wygląda zło, chcę rozpierdolić dobre. Wbijam się na życia krąg, przetapiam złotą koronę. Jestem taki jak ty, jak setki tysięcy chłopaków. I tak jak ty z biegiem zmieniam podejście do tematu. W świecie hipokrytów i łatwego hajsu, w drodze do lepszego jutra jestem na właściwym szlaku. Tej w drodze do lepszego jutra dosięgam gwiazd i każda z nich to mój prywatny znak. W drodze do lepszego jutra omijam syf i mam to coś, czego nie kupisz za hajs. W drodze do lepszego jutra dosięgam gwiazd i każda z nich to mój prywatny znak. W drodze do lepszego jutra omijam syf i mam to coś, czego nie kupisz za hajs. W drodze do lepszego jutra dosięgam gwiazd i każda z nich to mój prywatny znak. W drodze do lepszego jutra omijam syf i mam to coś, czego nie kupisz za hajs. W drodze do lepszego jutra dosięgam gwiazd i każda z nich to mój prywatny znak. W drodze do lepszego jutra omijam syf i mam to coś, czego nie kupisz za hajs. W drodze do lepszego jutra.